Roblox Pet Simulator X, ale jak zobaczę nowego Huge Peta z nowego update'u, to odcinek się kończy. Dzięki za wyzwania. W komentarzu dajcie pomysły na kolejne. Patrzcie, 130 tysięcy lajków i mamy kolejną grę. Dobra, sprawdźmy, czy jest tu jakiś Huge Pet. Tutaj są ludzie. Tutaj tu nie ma ludzi z huge petami. A, to wiem, gdzie pójdziemy. Słuchajcie, Trading Plaza. W ogóle słyszeliście o nowej dramie LCLC kontra Digito? Ciekawe rzeczy się dzieją. Dobra, wbijamy tutaj i lecimy, słuchajcie, lecimy, nie śpimy, bo musimy zdobyć te nowe rzeczy. Dobra, Trading Plaza się ładuje, słuchajcie, trzymajcie kciuki, może ten odcinek będzie krótki, może długi, zobaczymy, <laughs> jak szybko zdobędę te nowe, no zobaczę tego nowego Huge Peta. Dobra, panie, panie, ładuj się. Dobra, jestem, jestem. Huge pety, nowe huge pety. Czy ktoś ma tu nowego huge peta? Kurka, co to za bieda serwer? Trafiłem na bieda serwer, no nie, tu nikt nawet huge peta nie ma, co tu się dzieje, no? Pany, pany, huge pety, coś się dzieje. Co się dzieje? No nie ma tu ludzi z huge petami, tam się ktoś kryje chyba. Nie, wydawało mi się. Halo, halo, a zaciąłem się, dobra, gdzie tu są ludzie? Nie ma nikt huge petów? Halo, halo, będziemy musieli zmienić serwer. No challenge na razie nie jest wykonany. Ktoś ma rainbow tego, ekskluzywa, uuu, nieźle. Ale gdzie jest huge pet? Ja się pytam. Kapibary, kto ma? Gdzie? Jakie? Dobra, kolejne podejście. Tu na tym serwerze to nikogo nie ma w ogóle. Na litość boską. Słuchajcie, coraz ciężkie te wyzwania. Może wy mi odpalicie jakiś łatwy. Dobra, wbijamy do gry, słuchajcie. Być może tutaj się uda. Uwaga, jakiś huge pet, huge cake, cupcake, pixel cat. Pany! No kurde, nikt nie ma huge capybary? Tutaj? Naprawdę? Huge pixel caty, zwykłe te. No pany, sprawdźmy tutaj. Serio, to jest naprawdę trudny challenge, słuchajcie, trudne wyzwanie zrobiłem sobie. Ja byłem pewny, że ktoś będzie miał huge capibarę. Kurka wodna, no, co za słabizna, no. To chyba będzie najdłuższy odcinek z wyzwań, tak mi się wydaje, słuchajcie. Dobra, tu nikt nie ma, tu też nie. Dobra, Trading Plaza oczywiście wchodzi na rejony. Tak mi się wydaje. Tutaj czaty wyłączam, wbijamy. Dobra, słuchajcie, jestem w grze. Dawać mi tu, słuchajcie. No, nowy huge, huge. Serio? To będzie chyba najdłuższy odcinek, słuchajcie. Najdłuższy odcinek z tej grze. No nie wierzę, że tutaj tak mało osób. Tu w ogóle na Trading Plazie nikogo nie ma. Jesus Christ. Dobra, teraz jak widzicie jest więcej ludzi na tym serwerze. Może spotkam jakiegoś huge peta. Jezus Maria, naprawdę? Naprawdę? Czyżbym ja nie ukończył tego challenge'u, bo ludzie tutaj huge petów nie ma. O, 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 jest tu!